Okej, to ja Paweł, a to kolejny odcinek z najlepszych gier rozdawanych za darmo przez Epic Games. Dzisiaj Total War Warhammer. Drugą część też byście mogli dostać tak jakby za darmo na Epiku. Jeżeli byliście subskrybentami Prime Gaming, rozdawali też drugą część, no ale oczywiście ja nagram z pierwszej, która była rozdawana dla każdego. Ta część jest z 2016 roku. Najlepsza tak naprawdę strategia, a w zasadzie seria strategii, czyli Total War. I właśnie gra jest bardziej Total Warem niż Warhammerem. Mamy tutaj kampanię na Starym Świecie. Niestety, nawet jeżeli dostaliśmy za darmo, to nie znaczy, że we wszystko zagramy za darmo. Nawet gdzieś mnie tam wyrzuciło do sklepu. Pełno. No jak widać, pełno jest po prostu DLC. Nawet leśnych elfów, którymi ja bym chętnie zagrał, no niestety trzeba dokupić. Tak samo oczywiście wojownicy chaosu, Warhammer od razu kojarzy się z chaosem. No niestety nie dostaniemy ich za darmo, nawet jeżeli tam kiedyś odebraliście. Mamy do wyboru Imperium, czyli ludzi, krasnoludy. Ja właśnie zagrałem krasnoludami ostatnio. W sumie raz grałem gdzieś już, aż tak mi nie siedzi sam Total War Warhammer, Total War jak najbardziej, ale ta część tak bardzo dobra, ale nie jest doskonała, może dlatego. Bretonia, znów ludzie Bordeaux, w sumie nie do końca Bordeaux, Bordello? No, chyba nie powinienem tego mówić. Carcassonne, to dalej ludzie, tacy Francuzi bym powiedział, zielonoskórzy, czyli oczywiście orkowie, mamy jeszcze krwawe ręce. Oczywiście to, co rozpoznawalne w Warhammerze, czyli błędy ortograficzne. Wampiry i von Carstein. Odpalę na chwilę nawet i Imperium.
In the name of Magnus.
Oczywiście jeszcze możemy wybrać przywódcę.
By the comet. I command here.
A niech będzie Karl Franz. Dostajemy jakieś jednostki początkowe, efekty lorda. Co się zmieniło? Zmieniło się, że trochę doszło faktycznie magii względem poprzednich Total Warów, a także no właśnie mamy bohaterów, doszło trochę RPG, a o czym jest sam Total War? Jest to tak naprawdę RTS, w którym spotykają się olbrzymie ilości jednostek.
Men of Reikland. Armia goblinów. Spójrz, szykują atak na Alt.
Ciekawe, zaczęliśmy od razu Na polu bitwy. Chciałbym pominąć bitwę, bo to jest jakiś tutorial, coś takiego. No i charakteryzuje się tym, że mamy dwie fazy. Fazę na mapie bitewnej, a także fazę już samej bitwy. Jeżeli chodzi o Medievala 2 Total War z 2006, uważam go za najlepszą grę strategiczną, a może nawet najlepszą grę w historii, szczególnie z dodatkiem Third Age, która przenosi nas do Śródziemia,
Zielonoskórzy uciekają do swoich nor. Trupy i konający zaściełają pole bitwy. Altdorf jest bezpieczny.
czyli oczywiście do Władcy Pierścieni.
Summon the Elector Counts.
Tak wygląda koleżko.
Stolica jest bezpieczna, ale wciąż...
Cicho. Chciałbym mieć minimalną ilość porad. No i tak, mamy Altdorf, czyli nasze miasto. Widzę, że chyba i tak nie za dużo możemy zrobić.
Bring me to my men.
Zbadaj kluczowe pozycje.
Ziemie na północ od rzeki Reik znajdują się pod kontrolą Middenheim.
Dobrze. Mamy jakiś taki samouczek, więc również możecie się pouczyć, pooglądać tę mapę.
Na zachodzie secesjoniści. Nie możemy pozwolić, by secesjoniści...
No jest ogromny rozmach na mapie. To, co mi się nie bardzo podoba, to zarządzanie tymi miastami.
I command here. I am Prince and Emperor.
Dobrze, mamy iść do Grunburgu.
My orders are to move.
Dobrze. To działanie nie pozostawi wątpliwości co do twoich intencji.
Tutaj mamy jednostki, szermierze, halabardnicy, włócznicy, muszkieterzy, kusznicy i gwardia Reiklandu. Dla mnie trochę za dużo jest wszelakich wartości tutaj. Total Wary są względnie trudne, a jeszcze tutaj nawrzucało nam się pełno różnych, a tutaj jakiś pancerz, tu jakaś obrona w zwarciu, siła broni, atak w zwarciu, premia do szarży. A kiedyś to było tak, że mieliśmy atak, obronę, premię do
Poddani gotowi są.
Summon the Elector Counts.
szarży, morale i gdzieś to by było na tyle.
Five.
Werbujemy sobie jakichś szermierzy, włóczników.
Doskonały wybór. Skoro zlikwidowaliśmy zagrożenie, pora zbudować stolicę. Jeśli imperium ma prosperować, Altdorf musi rozkwitnąć.
No i fajnie. Trochę samouczek sam nam pokaże tak naprawdę, co mamy robić.
Sugeruję ulepszenie budynków szkoleniowych. Pozwoli nam to wystawić lepsze oddziały.
Przedstawi grę.
I tak, co mi się tu nie podoba? Kiedyś każde miasto mogliśmy rozbudować jak tylko chcieliśmy. No teraz musimy trochę tak wybierać.
Wybornie. Imperialni Nic więcej nie można w tej chwili zrobić. Zaczekajmy na...
Stało to się bardzo takie właśnie RTS-owe, ale w takim starym znaczeniu bym powiedział.
Secesjoniści.
Dobrze, koleżko.
Bring me to my men.
No i tak, zetrzemy się z wrogą armią pod dowództwem Helmuta Ludenhofa.
Fight for our nation.
Ma dużo szermierzy, dużo włóczników i kuszników jeszcze. Jak widać, powinniśmy na spokojnie wygrać, więc teoretycznie można wziąć automatyczne rozstrzygnięcie, ale ja tam nie lubię automatycznego rozstrzygnięcia. Jak najbardziej sobie po prostu zagramy tę rundkę. I to będzie druga właśnie faza, czyli faza już walki, która jest dla mnie zdecydowanie najlepszą w historii. Mówię tu ogólnie o całym Total Warze. Mamy mapę zarówno taktyczną, jak i taką trochę powiedzmy przybliżoną. Ilość jednostek. Faktycznie, jeżeli bijemy się tysięcznymi armiami, to bijemy się tysięcznymi armiami. I każda jednostka, każda pojedyncza jednostka jakby żyje, jest faktycznie jednostką. W starych RTS-ach, jak pamiętacie, no to wyglądało tak, że było parę dosłownie jednostek, a i one symbolizowały powiedzmy całą armię. Tutaj mamy jakąś kawalerię. Ciekawe jak muszkieterzy działają. Czy oni faktycznie muszą tak strzelać? Czy mogą strzelać jakoś za siebie? O, to są akurat kusznicy. Tutaj mamy muszkieterów. Strasznie było to denerwujące działanie. Nigdy mi się nie podobało w Total Warach. No, jakby to było prawdziwe, ale no trzeba pamiętać o tym, żeby ich po prostu bardziej rozciągnąć. No dobrze, rozpocznijmy bitwę. My atakujemy, ale zobaczymy, może przyjdą do nas. Nie wiem w sumie nawet do jakiej trudności włączyłem, chyba na średniej. Dobrze, jeszcze połączmy was tu. Ty to w sumie idziesz do jedynki. Szarża gdzieś tam od boku. Klikam Alt. Przesuwamy sobie ich do przodu. Strzelców wolę trzymać na przodzie. Nie biegnijcie, bo nie ma po co. Strzelców wolę trzymać na przodzie. Po prostu będą mieli lepszy ostrzał, a najwyżej po chwili wyprzedzą ich jednotki walczące w zwarciu. Tutaj od boku nawet trochę szybciej poproszę kawalerię. Ciekawe, czy jesteście jakąś taką lepszą jednostką. Mamy nawet jakieś takie śmieszne paski.
Charge bonus 62%. Procentów trochę nie rozumiem. Do kogo się odnoszą te procenty? Co jest po prostu z 100%? Oni się zainteresowali nami? Tutaj? Tą kawalerią? Czy to jest jakieś mądre całkiem posunięcie, że kusznicy będą strzelać, a tu będą po prostu się bronić? W sumie grając w Warhammera wybrałem ludzi. Mogłem coś ciekawego, ale no, nieważne. No i gdzieś tam nas ostrzelali. Chciałbym, żebyśmy i my strzelali. Ci chyba zdążyli wrócić. Fajną mają bardzo pozycję na właśnie jakiejś górce, więc my nie chcemy w nich szarżować. Ale nie mają jednostek właśnie, które by strzelały. Się troszkę przysuńcie mimo wszystko, żeby w razie czego im pomóc. Tutaj już kawaleria niech leci na tych właśnie strzelczyków. Prosta zasada, jak w kamień, papier, nożyce. Kawaleria niszczy strzelczyków, strzelczycy niszczą piechotę, a piechota niszczy kawalerię. <laughs> Powiedzmy jakoś tak. No, ktoś tutaj wpadł na dobry pomysł. No i dobrze, no i teraz przyatakujemy już. Tutaj ich dowódca, generał. Chciałem ciebie. Go, go, go. A wy to nawet od pleców może ich? Też nie, dobra, już na tych kuszników. Jeżeli chodzi o strzelców, no to na razie jakoś tak sobie strzelajcie. Patrzmy na zwolnionym tempie na tą piękną szarżę. Mega mi się podoba w Warhammerze, jak to wygląda. Tylko właśnie są duże efekty, a potem patrzymy na jakby liczebność i ona się bardzo nie zmniejsza. To jest dla mnie trochę takie, powiedzmy, dziwne. Tam już praktycznie nie mają morali. No to jest jednak gra, w której większe znaczenie tak naprawdę mają morale, jak sama HP, powiedzmy.
No i morale mamy tutaj poniżej. Ostatnio pokazywałem Darkest Dungeon, w sumie mówiłem, że stres to taka unikalna wartość, a w sumie morale to w pewnym sensie są stresem, tylko po prostu od 100 schodzą do zera. No i po prostu oni już uciekają. Może wyłączmy to spowolnienie. Na spokojnie wygrywamy. Jeżeli chodzi o Total War'a Warhammera, mam takie wrażenie, że te bitwy dzieją się bardzo szybko i najgorsze chyba co można zrobić tak naprawdę to zostawić jakieś jednostki, żeby na przykład biegły. Gdzieś tutaj był tryb strażniczy i tak naprawdę ten tryb strażniczy jest bardzo mądry. No tutaj mało przeciwnik ma co prawda jednostek, więc to jest mało ważne, ale jeżeli nasze jednostki pójdą gdzieś, uciekną, znaczy gonią jakichś przeciwników, których mieli wyłapać, a nagle przeciwnik dostanie posiłki, to morale lecą na łeb na szyję. Piękna szarża w plecy. No coś cudownego. Morale z miejsca się załamały, no ale dostali w plecy. Dodatkowo walką zajmowali się z przodu. No i tutaj tak samo. Ci szermierze widać, że jakoś tak lepiej od włóczników sobie radzą, co jest w sumie powiedzmy logiczne. No i jednak co z tego, kiedy moralami wygraliśmy, bo jest nas więcej. Ich dowódca chyba nawet gdzieś tam nie zginął. Tutaj ucieka? A tak, to jest on. I to, czego nie lubię w Warhammerze. No ziomek sobie tak idzie powoli, idzie i nie mogą go dobić za nic. On już niby ucieka, ale... Ja wiem, że bohaterowie byli, czy wcześniej powiedzmy generałowie byli w podstawce, a bohaterowie byli na przykład w modzie Third Age, który dosłownie przed sekundą tak pochwaliłem. No ale to jest dla mnie trochę przesada, jeszcze dodatkowo śmiesznie to wygląda, kiedy ten ziomo jest większy niż wszyscy wokół, a jeszcze w przypadku na przykład krasnoludów wygląda to jeszcze śmieszniej. Wiem, że to trochę spowodowane lore, ale chyba nie w przypadku ludzi, a bardziej orków. Dobrze, zakończymy bitwę. Zobaczymy jeszcze, co tam mam do pokazania. Straty stów, kiedy oni stracili 343. Tak naprawdę nie powinienem oczywiście kończyć tej bitwy, powinienem wyłapać wszystkich, których się da za pomocą koniarzy, no ale już nie ma czasu, nie ma sensu. Bo jeżeli całej tej armii nie zabiliśmy, no to trochę ucieka i po prostu musimy się bić z nimi po raz kolejny. Dobra, dużo dostaliśmy.
Not likely.
Każde miejsce ma jakiś garnizon. No i tu mielibyśmy tak, w Altdorfie mamy niesamowity garnizon. Rycerze Imperium, moździerz, fajne rzeczy. No i Grunburg też ma szermierzy i włóczników, czyli nic takiego. Pokażę wam, co jeszcze w tej grze można znaleźć.
Bring me to my men.
Poziom i właśnie tutaj możemy sobie ulepszać tych naszych bohaterów. Mają nawet jakiś ekwipunek. No to jest właśnie tak, doszło z Warhammera, no bo już to takie nie jest typowo Total Warowe. Tutaj jakaś technologia. Skarbiec, no to klasyka. Opis naszej frakcji, gdzie mamy dziennik, mamy jakieś statystyki i to, co chciałem pokazać, czyli tutaj dyplomacja. Dyplomacja została no, w pewnym sensie uproszczona względem starych Total Warów, ale popatrzcie, ile tu jest pojedynczych różnych takich państewek, czy powiedzmy władców. To mi się mega podoba, a to jest przecież tylko wycinek, bo mapa jest no dosyć ogromna. Okej, no to myślę, że z Warhammera, z takiego przedstawienia jako dlaczego to jest tak dobra gra rozdawana przez Epic, no to myślę, że pokrótce przedstawiłem swoje za. Przeciw, no tak jak mówię, trochę dla mnie jest to zbyt Warhammerowe, może ja nie siedzę aż tak w Warhammerze, znam tylko minimalnie lore. Może jeszcze zobaczymy sobie w międzyczasie, jak tu mówię, jakieś inne jednostki. Gdybyście chcieli, żebym nagrał więcej tak naprawdę jakiś... Zaciąłem się. Chcę to wybrać. Rozpocznij bitwę. Więcej odcinków z tej gry, nie tylko jakieś takie przedstawienie z serii właśnie najlepszych darmowych gier. To dajcie znać, czy odebraliście, czy graliście, czy może dzisiaj po tym odcinku stwierdziliście, że wow, ale super gra, zagram. No, mam nadzieję. No i tutaj przedstawiam wam wampiry. No i to, co akurat w Warhammerze pięknego, czyli jednostki. Fajna pani na fajnym koniu. Co tu mamy? Grobową straż, jakieś kościotrupy. Grobowa straż wraz z wielką bronią. Szkielety wojownicy. Zombie. Nieźle wyglądacie. Ciekawe, czy jakie mają statystyki. Pewnie beznadziejne.
No chyba tak. <laughs> Ale jest tego dużo. Czarni rycerze, cmentarne poczwary. Właśnie raz jak mnie to zaatakowało, tacy powiedzmy mini bossowie, specjalne jednostki, które są mocniejsze, w szczególności mają więcej HP, złowieszcze wilki i wielkie nietoperze. Właśnie Total War Warhammer wprowadził jednostki latające. Sprawdźmy, co tam u przeciwnika. A, to są jacyś ludzie. Uuu, co tu do nas poleciało? No, odsuńcie się, włócznicy. Wyrzutnia piekielnych fajerwerków. Coś takiego w Azji, z tego co kojarzę, było w realnym świecie. Dobrze, ja wam dziękuję za uwagę. Jeżeli wam się podoba, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Zapraszam też na swojego Twitcha. Każda reakcja jest dla mnie powodem do uśmiechu. I tym pięknym widokiem się żegnamy. Na razie.